Arpol. Żywimy bohaterów już od trzydziestu lat. Żołnierze, strażacy, miłośnicy sportów ekstremalnych i turyści to odbiorcy naszej oferty. Dostarczamy racje żywnościowe najwyższej jakości i przygotowane do spożycia w warunkach polowych. Arpol już od trzydziestu lat działa we współpracy z Siłami Zbrojnymi Rzeczpospolitej Polskiej, Państwową Strażą Pożarną, Policją oraz innymi służbami mundurowymi. W ostatnich latach rozszerzyliśmy rynek naszych odbiorców o klientów komercyjnych, którzy zaopatrują się u nas poprzez zakupy w naszym sklepie internetowym, a także w punkcie firmowym znajdującym się na terenie naszej firmy. Racje, które produkujemy, spełniają najwyższe światowe standardy. Firma posiada certyfikaty jakości I S O, H A C C P, A Q A P oraz natowski kod podmiotu gospodarki narodowej. Bardzo ważnym elementem produkcji racji żywnościowych jest nadzór nad jego produkcją. Odbywa się on poprzez wykwalifikowany personel. Każdego dnia ulepszamy naszą infrastrukturę i doskonalimy kadrę. Sprawnie i z najwyższą starannością przygotowujemy racje żywnościowe. Nasza załoga jest w stanie wykonać i dostarczyć każde zamówienie dla odbiorcy w dowolnym punkcie świata. System transportowo-magazynowy pozwala logistycznie usprawnić dostawę. Celem jest precyzyjne, sprawne wykonanie i dostarczenie zamówienia. Siedziba firmy znajduje się w bardzo dobrej lokalizacji z dogodnym dojazdem. Posiadamy pomieszczenia biurowe i socjalne o wysokim standardzie, a także w pełni klimatyzowane hale produkcyjne i magazynowe objęte monitoringiem. W magazynach wysokiego składowania o powierzchni dwa tysiące pięćset metrów kwadratowych gromadzimy potrzebne składniki, które konfekcjonujemy tak, by łatwo je było przechowywać i transportować, a następnie przekazać do spożycia odbiorcy końcowemu. Posiadamy również dwa tysiące metrów kwadratowych pomieszczeń biurowych, które wynajmujemy.
Od wielu lat wspieramy zielonogórski sport, ten zawodowy, jak Stelmet B C Zielona Góra, Falubaz Zielona Góra i Gwardia Zielona Góra, czy też rozgrywki młodzieżowe i amatorskie. Wspieramy również jednego z najlepszych na świecie żużlowców, Patryka Dudka. Uczestniczymy w akcjach charytatywnych. W trakcie pandemii koronawirusa wsparliśmy finansowo i materialnie Zielonogórski Szpital. Firma Arpol jest współzałożycielem Fundacji Chirurgii i Onkologii Polskiej imienia Pawła Murawy, której celem jest zakup najnowocześniejszego sprzętu wykorzystywanego w leczeniu chorób onkologicznych. Arpol. Żywimy bohaterów już od trzydziestu lat.